Dzień dobry. W ramach dzisiejszych zajęć omówię, z, omówię tutaj zadania, które znajdowały się w zeszłym tygodniu na kartach pracy, które mi rozwiąza-, rozwiązaliście i wysłaliście. Dlatego też przejdziemy od razu do, do tych zagadnień, do tych zadań, żeby je sobie przećwiczyć jeszcze może jeszcze raz i żeby pokazać Wam, czy, po-, czy mógł, mogło się zdarzyć, czy gdzieś popełniliście y, konkretny błąd. No i teraz weźmy się za zadanie pierwsze. Y, mam Cię dokończyć zdania, wybierz właściwe odpowiedzi spośród A lub B oraz spośród C i D. Zatem tak, pierwsze zdanie mamy liczbę, liczbą spełniającą równanie sześć x plus dwanaście równa się sześć jest. No i teraz musimy tutaj sprawdzić, czy to będzie jedynka czy minus jedynka. No to sobie podstawmy. Jeżeli sobie podstawimy jedynki, będziemy mieli, że sześć razy jeden, tak, bo za x postawiamy jeden, plus dwanaście. No i czy to jest równe sześć? No oczywiście nie, zatem jedynka odpada. No to sobie prawdopodobnie to będzie minus jedynka, ale jeszcze sobie rozpiszmy, że sześć razy minus jeden plus dwanaście. No i zobaczcie, że sześć razy minus jeden to jest minus sześć, plus dwanaście to będzie faktycznie sześć i tu się będzie zgadzało. Zatem yy, liczbą spełniającą to nasze pierwsze równanie jest liczba minus jeden, więc mogliście tutaj pisać albo minus jeden, ewentualnie, o, wymażę to tutaj u góry, yy, ewentualnie mogliście zaznaczyć mi tutaj, że prawidłowa odpowiedź to jest B. Dobra, teraz drugie zdanie. Liczbą spełniającą równanie dwa w nawiasie x minus trzy równa się osiem jest. No to sprawdzajmy po kolei najpierw. dwa razy, niech będzie najpierw siódemka, siedem minus trzy w nawiasie. No i teraz mamy dwa razy, najpierw kolejność wykonywania działań, no mówi, że musimy obliczyć to, co jest w nawiasie, czyli siedem odjąć trzy, co nam daje cztery, cztery razy dwa to jest osiem faktycznie. Zatem mamy tutaj już prawidłowe rozwiązanie. Tak, mamy już liczbę, która spełnia to równanie, więc znowu piszemy tutaj albo siódemkę, tylko ja to wymażę, albo siódemkę, ewentualnie zaznaczamy, że jest to odpowiedź C w ten sposób. I przechodzimy do zadania kolejnego, do zadania drugiego. Mamy tutaj sprawdzić, która spośród liczb minus dwa, dwa czy no może cztery spełnia równanie. No to sobie sprawdźmy. Najpierw y, dla tego A, kiedy x się równa minus dwa, kiedy x się równa dwa oraz kiedy x się równa cztery. Sprawdzimy dla minus dwójki. Będziemy mieli dwa razy minus dwa, tak, bo za x postawiam minus dwa, plus pięć. I czy to się równa dziewięć?
No to zobaczmy. dwa razy minus dwa to jest minus cztery plus pięć. No niestety to nie jest równe dziewięć. Odpada. Sprawdzimy sobie teraz dla dwójki. Czyli znowu podstawiamy dwa razy dwa plus pięć. I czy jest to równe dziewięć? No na razie jeszcze nie wiemy, więc policzymy. dwa razy dwa to jest cztery plus pięć. Faktycznie jest to równe dziewięć. Zatem naszą y, liczbą, która spełnia y, to, to równanie w przykładzie A jest dwójka. I dalej nie musimy w sumie już nawet sprawdzać, choć jeżeli chcecie, możecie sobie podstawić, tak? Będziemy mieli wtedy dwa razy cztery plus pięć równa się dziewięć. No to niestety osiem, jest osiem plus pięć, no i to nie jest równe dziewięciu, tak? Więc mamy tylko jedno, jedną liczbę spełniającą to równanie i tak samo sprawdzamy w przykładzie B, też dla x równego minus dwa, dla x równego dwa oraz dla x równego cztery. No to dla minus dwójki mamy dwa razy, o przepraszam, dwa odjąć tam jest i mamy dalej trzy razy minus dwa. I czy to się równa osiem? No zaraz sprawdzimy. Mamy dwa razy dwa i teraz trzeba powymnażać te dwie liczby. Przypominam, że mamy minus trzy, bo wszystko czytamy wraz ze znakiem, który stoi przed. Czyli mamy minus trzy razy minus dwa, co nam daje sześć na plusie. Więc mamy dwa plus sześć, a to się równa osiem. Zatem liczba minus dwa jest, jest liczbą spełniającą to nasze równanie. Zatem już dalszych dwójki i czwórki nie musimy sprawdzać, tak? Jest, jest w naszym wypadku, kiedy x jest w pierwszej potędze, po prostu tylko jedno rozwiązanie danego równania, tak? Jedna liczba, która spełnia to równanie. No dobrze, zatem zadanie drugie omówione, przechodzimy do trzeciego. W trzecim zadaniu mamy o macie odgadnąć, jakie liczby spełniają poniższe równania. No i teraz yy, niektórzy z Was tutaj mi podstawiali od razu jakieś liczby, ale tutaj chodziło o to, żeby wypisać, że na przykład x ile się równa, y ile się równa, z ile się równa, tak? Te szukane liczby oraz w ile się równa. No i oczywiście tutaj w pierwszym przykładzie w A ile trzeba odjąć od czterdziestu pięciu, żeby otrzymać dwadzieścia? No oczywiście dwadzieścia pięć, więc nasze x to jest dwadzieścia pięć. To jest ta szukana liczba. W, w B za y, żebyśmy otrzymali trzydzieści, czyli liczbę, która jest mniejsza od trzydziestu dwóch, tak, tą, którą mieliśmy na samym początku, byśmy musieli mieć liczbę tutaj za y minus dwa i wtedy się będzie zgadzało. Za zero, za zero, co ja mówię, jeżeli mamy dwanaście x, dwanaście z, przepraszam, czyli dwanaście razy z, tak tam, tam jest, yy, równa się zero, to znowuż, żeby ten iloczyn był równy zerem, no po prostu liczba z musi też być równa zero.
W D przykładzie, jaka liczba podzielona przez cztery da nam osiem? No oczywiście trzydzieści dwa. I w ten sposób są odgadnięte wszystkie, wszystkie liczby spełniające te nasze powyższe równania. W czwartym zadaniu ma liczbę spełniającą równanie, no musimy znaleźć, tak? Jaka liczba spełnia równanie x minus sześć równa się dwa. No to tutaj powyżej możemy sobie postawić. Najpierw zacznijmy od ósemki, tak? Po kolei. Mamy, że za osiem, za x osiem minus sześć, no i to się równa dwa, więc o, już od razu trafiliśmy na nasze rozwiązanie. Zatem ósemka jest naszym rozwiązaniem w tym zadaniu. Wezmę to, usunę. Dobra, już mamy to rozwiązanie, zatem możemy przejść do kolejnego zadania piątego. Mamy podkreślić tutaj równania, które spełnia liczba dwa. No skoro ma spełniać, no to sobie sprawdźmy. Mamy dwa x minus dwa równa się dwa. Sprawdzamy, czy dwójka spełnia to. Zatem dwa razy, a skoro ma spełniać, to znaczy, że jeżeli postawimy dwójkę za x, to będzie to wszystko prawdą. Czyli mamy dwa razy dwa minus dwa, no i faktycznie jest to równe dwa. Zatem to nasze równanie będziemy sobie mogli podkreślić. Tak? Sprawdzamy następne. trzy x plus cztery równa się dwa, no to trzy razy dwa plus cztery, no niestety trzy razy dwa to jest sześć plus cztery dziesięć, więc nie będzie to spełniało, więc tego nie podkreślamy drugiego. W trzecim mamy sześć minus dwa, no i faktycznie to jest równe cztery, zatem to trzecie równanie możemy sobie podkreślić. I jeszcze sprawdźmy to ostatnie. cztery minus trzy razy dwa, no to cztery odjąć sześć oczywiście, to będzie minus dwa, więc nie, też nie. Ostatniego też nie podkreślamy. Zatem w tym, w tym zadaniu mamy tylko dwa rozwiązania, dwa, dwa równania, które są spełnione przez liczbę dwa. W szóstym natomiast yy, mamy, mamy tak, którą z poniższych liczb należy wpisać w miejsce znaku zapytania, aby rozwiązaniem yy, równania była liczba minus cztery. Skoro liczba minus cztery ma być rozwiązaniem, to znaczy, że kiedy podstawilibyśmy za x po prostu minus cztery, to by znaczyło, że liczba minus cztery spełnia to równanie. A skoro ma spełniać to właśnie, to równanko, to sobie podstawmy. pięć razy minus cztery plus sześć. Hmm, ile to będzie? Lecimy dalej. pięć razy minus cztery to jest minus dwadzieścia. No oczywiście plus sześć dalej. I minus dwadzieścia plus sześć to jest minus czternaście. Zatem za, zamiast znaku zapytania powinna być liczba minus czternaście, dla, po to, żeby liczba minus cztery spełniała to równanie. Zatem odpowiedź D jest tutaj prawidłową odpowiedzią. I tak oto przejdziemy sobie do następnego pytania.
W następnym pytaniu mamy, czy liczba sześć spełnia równanie. No to sprawdzamy we wszystkich czterech równaniach, czy szóstka spełnia te, to równanie. Zatem przy pierwszym mamy trzy razy sześć odjąć pięć. No trzy razy sześć to jest osiemnaście i minus pięć, no faktycznie jest to trzynaście. Zatem pierwsze równanie jest spełnione przez liczbę sześć. Zatem tutaj odpowiedź nasza to jest tak. W drugim równaniu, jeżeli sobie podstawimy za x sześć, sprawdzimy czternaście minus sześć, no czternaście minus sześć to jest osiem, a nie siedem, zatem to równanie nie jest spełnione przez szóstkę, zatem zaznaczamy, że nie. W, trze-, w, w trzecim równaniu mamy dwa, dwa x plus trzy x to jest w sumie pięć x, więc możemy sobie postawić, że pięć x, innymi słowy jest to pięć razy to nasze sześć, które sprawdzamy. pięć razy sześć faktycznie równa się trzydzieści, zatem ok, to równanie również jest spełnione przez szóstkę. Ok. I sprawdzimy, sprawdzimy jeszcze tylko ostatnie. cztery razy sześć minus cztery, tak będzie w liczniku, i przez pięć. cztery razy, y, cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery, minus cztery to jest dwadzieścia. Jak podzielimy przez pięć, otrzymamy pięć, a nie sześć. Zatem to równanie, to ostatnie, nie jest niestety, niestety spełnione przez liczbę sześć. Zatem zaznaczamy, że nie. No i ósme nam zostało oraz dziewiąte, jak tutaj widzę. I taką mamy oto treść. Jakie liczby należy wpisać w okienka, aby równania spełnia, spełniała liczba pięć? Skoro ma spełniać te równania liczba pięć, no to wystarczy, że sobie za x podstawimy piątkę, tak? Czyli będziemy mieli dwa razy pięć plus cztery. No i ile nam to wychodzi? dwa razy pięć to jest dziesięć plus cztery, czternaście. Zatem w kratkę trzeba wstawić liczbę czternaście. No i podobnie będzie z następnym przykładem. Ja to tylko wymażę to, co jest teraz niepotrzebne. Podobnie jest z następnym przykładem, jeżeli sobie podstawimy za x piątkę, która ma spełniać te równanie, czyli będziemy mieli jedenaście minus pięć, co nam da sześć. Jeżeli podzielimy przez trzy, to jest dwa. No i w ten sposób ósme zadanie jest rozwiązane. Ich ostatnie, jak widzę, tak, ostatnie, ostatnie zadanie dziewiąte ma taką oto treść, że które z poniższych równań nie ma żadnego rozwiązania. No, zauważcie, nie ma nie mieć żadnego rozwiązania, więc y, czy nie znajdzie się jakaś liczba, dla której y, przy której jeżeli podstawimy jakąś liczbę, to nie, to będzie ono, nie będzie ono spełnione. Zatem tak, w A, no przykładem powiedzmy może być x równa się sześć. Jeżeli za x podstawimy sześć, to się okaże, że dwanaście minus sześć, czyli sześć równa się sześć. Zatem to pierwsze równanie ma rozwiązanie, więc, nie, więc ma i go nie musimy podkreślać, tak? Bo szukamy takiego, który nie ma rozwiązania. W B mamy x minus osiem równa się x. No, tutaj akurat y, będzie, będzie problem. No nie ma takiego, czegoś takiego, bo zauważcie, po jednej, po drugiej stronie mamy x, tak? Więc jakby nie było minus ósemki, to by się wszystko zgadzało. I teraz jeżeli są dwie takie same liczby po jednej i po drugiej stronie i od jednej ze stron odejmujemy osiem, to niestety nie dostaniemy po drugiej stronie tego samego. Zatem tutaj już możemy wnioskować, że z tego równania drugiego nie otrzymamy, znaczy tak, nie otrzymamy, że to drugie równanie nie będzie spełnione przez żadną liczbę, tak? Żadna liczba nie będzie spełniała tego drugiego, drugiego równania. Zatem tutaj zaznaczmy już B, tak, że to drugie równanie nie spełnia, nie spełnione przez żadną liczbę. W C na przykład natomiast zauważcie, że mamy x do potęgi trzeciej równa się minus jeden. No, wystarczyłoby, żebyśmy za x podstawili minus jeden, tak, ponieważ minus jeden do potęgi trzeciej jest równe minus jeden, tak, bo minus jeden do potęgi trzeciej to jest minus jeden razy minus jeden razy minus jeden i co da nam minus jeden. Zatem to równanie, tak, to trzecie ma, ma rozwiązanie, konkretnie x równe minus jeden. No i zerknijcie jeszcze na d. W d mamy dziewięć razy x równa się x. No, jakiejś liczby okrągłej nie, nie będzie, tak? Ani z dodatnich, ani z ujemnych liczb. Natomiast taka e, środkowa, bym powiedział, liczba, czyli zero akurat tutaj spełnia. Jeżeli postawimy za x zero, tak, to będziemy mieli dziewięć razy zero, czyli zero równa się zero. Zatem z, liczba zero będzie spełniała to drugie, to nasze czwarte równanie. Zatem jedynym równaniem, które tutaj w zadaniu dziewiątym nie ma rozwiązania, tak, które nie będzie spełnia, nie będzie spełniane przez żadną liczbę, będzie równanie w B. No dobra, na tym zakończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia na najbliższych zajęciach. Do widzenia.